Strachoteka. Tylko autorskie creepypasty. Mój dziadek przed śmiercią popadł w jakiś bardzo dziwny stan. To znaczy zachowywał się niby normalnie. Jego mózg funkcjonował całkiem dobrze jak na osiemdziesięciolatka, ale jednak coś było z nim nie tak. Chodziło o to, że wcale nie krępował swojego języka. Od zawsze był typem, który lubił opowiadać, ale tuż przed śmiercią jego historie stały się jeszcze bardziej soczyste, zupełnie pozbawione cenzury, przez co wydawały się naprawdę realne. Uwielbiałem ich słuchać za dzieciaka, a chyba nawet bardziej teraz, będąc już dorosłym facetem. Wszystkie te opowieści chłonąłem, wyłuskiwałem z nich mądrości. Często były one zabawne, czasem smutne. Wszystkie te historie naprawdę zapadły mi w pamięć. Brakuje mi ich i dziadka. Żałuję, że pewnie nie poznałem ich wszystkich. Ale jedna z nich była trochę inna. Taka opowieść, która nie miała prawa się wydarzyć. Już kiedyś usłyszałem z ust dziadka pewną wzmiankę o tym, że na bagnach leżących za wsią, w której dziadkowie spędzili całe swoje życie, mieszka wiedźma. Mieszka, a nie mieszkała, bo ponoć cały czas tam tkwiła i będzie tkwić aż do skończenia świata. Brzmiało to oczywiście głupio i absurdalnie, no bo pomyślcie tylko, jaka cholera wiedźma miałaby żyć na bagnach w dwudziestym pierwszym wieku, w dobie internetu, mediów społecznościowych, telefonów, którymi ludzie na okrągło nagrywają i robią zdjęcia, a poza tym są śledzone przez całą dobę. W dzisiejszym świecie nie było przecież miejsca dla tajemnic, mitów i potworów. Ale według dziadka ona wciąż tam była. Wiedźma z bagien. Pierwszy raz ponoć spotkał ją jako młody chłopak. Kiedyś często zapuszczał się do okolicznych lasów, właściwie znał je jak własną kieszeń. Omijał jednak bagna zgodnie z tym, co powtarzali mu starsi. Wszyscy na okolicznych wsiach wiedzieli, żeby nie zapuszczać się na bagna, które nazywano nieoficjalnie diabelskimi moczarami. Miejsce to od zawsze było owiane złą sławą, rozciągające się na kilka kilometrów głębokie bagna były miejscem, w którym na przestrzeni wieków zaginęło wielu ludzi.
Opowieści wiązały się z postacią wiedźmy, mieszkającej pośród wilgoci i zgnilizny. Dopuszczała się ona ponoć przeróżnych okropnych i strasznych czynów na śmiałkach i głupcach zapuszczających się na bagna. Czasami owa wiedźma potrafiła opuścić swoje leże i pojawić się nocą w jednej z leżących przy moczarach wsi. Robiła to przeważnie wtedy, kiedy dawno nie miała żadnej ofiary. Jej łupem padały wtedy przeważnie dzieci, ale też młode kobiety w ciąży. Co z nimi robiła, pozostawało jedynie polem do domysłów. Zawsze jednak słuch po porwanych ginął pośród drzew, bajor i tataraku. Wbrew temu, jak nazywano ową tajemniczą postać, która w większości podań przypominała starą, zgarbioną kobietę, ludzie nie byli wcale pewni, czy ta wiedźma z bagien była człowiekiem, a raczej czy kiedykolwiek była człowiekiem. Dziadek zawsze powtarzał, że przeżył spotkanie z wiedźmą dwa razy tylko dlatego, że miał na szyi medalik, który dostał na świętą komunię. Jego pierwsze spotkanie miało miejsce późnym wieczorem. Jak twierdził, zapuścił się w bagna, bo zobaczył dziewczynę ubraną w białą sukienkę, która śmiała się i wołała go po imieniu. Poszedł za nią, jakby zapominając o wszelkich przestrogach, którymi od dziecka karmili go starsi. Ta dziewczyna była najpewniej zwodniczą iluzją, pułapką, którą zastawiła wiedźma, aby ściągnąć go w bagna. Doskonale zdawał sobie z tego sprawę, pokonując kolejne i kolejne metry. Nie potrafił się jednak opanować, zupełnie jakby rzucony został na niego pewien urok, który nakazywał mu brnąć głębiej i głębiej. W końcu wszedł w bagna tak głęboko, że nie wiedział już, którędy przyszedł. Kiedy zdał sobie z tego sprawę, postać dziewczyny zniknęła, a pośród wysokich traw i gęstej wody rozniósł się dziwaczny dźwięk. Niby głos, niby ryk trąby. Odgłos ten wywołał ciarki na plecach dziadka i zmusił do biegu. Wpadł jednak prosto na spowitą w mroku postać. Wiedział, że była to wiedźma. Stała w jednym z wodnych oczek, całe jej ciało pokrywał mech i robactwo. Wydawała się spokojna, podobna do milczącego, zapomnianego posągu, obojętnego na intruza, a nawet otaczający świat. Dziadek wiedział jednak, że to tylko pozory, że oto stanął w obliczu ogromnego zagrożenia, nieracjonalnego i niesamowitego.
Pamiętał, że patrząc na tę marę, poczuł się tak, jakby wyparowały wszelkie emocje. Był tylko strach pożerający go od środka. Nie wiedział nawet, kiedy jego dłoń powędrowała na pierś, a potem palce złapały za poświęcony medalik. Jego usta same zaczęły odmawiać wyuczoną od małego modlitwę. Dziadek zamknął oczy, a kiedy je otworzył, wiedźma z bagien zaś po prostu zniknęła. Od tamtego momentu dziadek zawsze nosił na szyi ten sam medalik. Na pięć lat przed jego śmiercią jeszcze raz owy medalik przyniósł mu ocalenie. Dziadek zapuścił się na bagna w poszukiwaniu psa, który podczas spaceru rzucił się za czymś do lasu. Oczywiście dziadek wiedział, czym grozi zapuszczanie się coraz głębiej między drzewa, czym grozi wejście na teren bagien. Mimo to nie chciał pozwolić, aby psa spotkała zguba. Brnął w bagna i nawoływał swojego psa. Ten odnalazł się w końcu, cały mokry i brudny. Kiedy mieli już wracać, dziadek spostrzegł między drzewami tajemniczą postać. Szybko zrozumiał, że to ta sama istota, którą spotkał za młodu. Pies nie zaczął nawet szczekać, był tak przerażony, że jedynie zaskomlał, kiedy puściły mu zwieracze. Dziadek natomiast znów chwycił za medalik i zaczął głośno się modlić. Postać, chociaż długo wpatrywała się w dziadka, ostatecznie zniknęła, zostawiając go w spokoju. Oczywiście te historie wydawały się naciągane i z początku wcale w nie nie wierzyłem. Co prawda ludzie czasami ginęli na terenie bagien. Z tego co wiedziałem, trzy lata temu zaginął młody chłopak, ale wydawało się to, chociaż tragiczne, normalne. Bagna były rozległe i zdradliwe, rozsiane gęsto bajora, bardzo głębokie i ktoś, kto wśród nich zabłądził, szczególnie wieczorem czy nawet w nocy, mógł po prostu wpaść do wody i się utopić. Co dziwne jednak, ekipy poszukiwawcze, złożone z ochotników i służb, nigdy nie odnalazły żadnych zaginionych. Żadnych nawet ciał, a przynajmniej nic nie było mi o tym wiadomo. No dobrze, więc pewnie zadacie sobie pytanie, co w związku z tym, po co te całe wspominki, cała ta historia? Dlaczego w ogóle piszę o wiedźmie z bagien? Bo wiecie, ja też ją widziałem i ledwo uszedłem z życiem. To wydarzyło się jakieś dwa tygodnie po śmierci dziadka. Dostaliśmy od niego dom w spadku. Babcia zmarła rok wcześniej i trzeba było uregulować kilka kwestii, przejrzeć papiery i tak dalej.
Poza tym dziadek miał trochę cennych rzeczy w domu, takich, które należało zabrać albo sprzedać. Wyszło na to, że to ja musiałem tam pojechać i zająć się tymi wszystkimi nudnymi sprawami. Nie wiedzieliśmy jeszcze w rodzinie, czy chcemy zostawić dla siebie ten dom, czy wystawić go na sprzedaż. Była to kwestia do przedyskutowania. Zabrałem ze sobą mojego dziesięcioletniego syna, Michała. Dla niego taka wyprawa na głęboką wieś wydawała się fascynująca. Traktował ten jednodniowy wypad bardzo poważnie. Zresztą zawsze lubił przyjeżdżać do swojego pradziadka. Oczywiście nie mieliśmy w planach nocowania. Traf chciał jednak, a może wcale nie była to kwestia pecha, że musieliśmy zostać w tym domu dłużej niż zakładaliśmy. W trakcie naszej mozolnej pracy spadł deszcz. Właściwie nie był to deszcz, a potężna ulewa. Dziwne, powiedziałem bardziej do siebie niż do syna, patrząc jak za oknem cały świat pogrążył się w szarości. Przecież nie zapowiadali żadnych opadów. Droga do wsi, w której stał dom po dziadku, wiodła przez lasy, piaszczystymi drogami, na których nawet podczas upałów zdarzały się kałuże. Wiedziałem, to znaczy słyszałem od dziadka, że podczas właśnie takich ulew wieś odcinało od świata. Na drogach zbierało się tyle wody, że te stawały się praktycznie nieprzejezdne. Mieliśmy jeszcze trochę do zrobienia, dlatego nie mogliśmy wsiąść w samochód i po prostu odjechać. Nie było po prostu sensu wracać tutaj za kilka dni. Kiedy znalazłem medalik po dziadku, przypomniała mi się historia, o której mówił. Ta związana z wiedźmą z bagien. Być może to właśnie dziwny, nieracjonalny lęk przed ową istotą, w którą przecież nie wierzyłem, sprawił, że schowałem medalik do kieszeni. Było to totalnie nielogiczne, a mimo to poczułem się jakoś lepiej, kiedy ten wisiorek spoczął przy moim ciele. Potem szybko, w ferworze pracy, zapomniałem o całej tej sprawie. Przez cały czas miałem oko na mojego syna, ale w pewnym momencie zrozumiałem, że gdzieś mi zniknął. Zacząłem szukać go po domu, nie był to zbyt duży budynek i nagle zdałem sobie sprawę, że syna tutaj nie ma. Na zewnątrz cały czas lało, więc niemożliwe było, żeby wychodził. Drzwi do domu zastałem jednak otwarte. Przyszło mi na myśl, że syn poszedł pewnie do samochodu. Skoczyłem do niego, nakrywając głowę kawałkiem bluzy. Syna jednak przy aucie nie było. Zacząłem rozglądać się za nim po podwórku, po budynkach gospodarczych. Deszcz nie ułatwiał mi poszukiwań.
Moje ubranie szybko przemokło, z włosów zaczęła skapywać woda. Wołałem za Michałem, ale mi nie odpowiadał. Nie znalazłem tutaj nikogo poza dziwnym, czarnym ptakiem schowanym pod dachem. Wróciłem do domu i jeszcze raz się po nim rozejrzałem. Byłem przerażony. Wtedy za oknem zobaczyłem żółtą koszulkę. Mignęła mi między drzewami, to było jak błysk, ale wiedziałem, że zobaczyłem Michała. Wybiegłem z domu i ruszyłem w kierunku drzew, cały czas nawołując syna po imieniu. Szedłem coraz głębiej w las, co jakiś czas widząc kolor jego ubrania. Byłem zły, że ogólny szum, jaki powodował wiatr i deszcz, najpewniej zagłuszał mój głos. Biegłem w kierunku Michała, wciąż jednak nie mogąc go dogonić. Liście podnosiły nieprzyjemną wrzawę, kiedy tonąłem pod koronami drzew. Nawet nie wiedziałem kiedy znalazłem się na terenie bagien. Deszcz jakby osłabł, ale nie wiązało się to jednak z lepszą widocznością, bo między wysoką trawą, krzakami i nad powierzchnią smolistych kałuż wody unosiła się nieprzyjemna mgła. Michał! Zawołałem. Mój krzyk rozniósł się echem, ale pozostał bez odpowiedzi. Zdałem sobie sprawę, że od jakiegoś czasu śledzi mnie czarny ptak. Właściwie przypomniałem sobie tego ptaka, jak obserwował mnie na podwórku i odniosłem dziwne wrażenie, że ten ptak podążał za nami już od momentu naszego przyjazdu. Zrobiłem jeszcze kilkadziesiąt kroków, kiedy ujrzałem żółty kolor. Między drzewami dostrzegłem Michała. Skoczyłem w jego kierunku. Stał tuż nad jednym ze stawów. Miał zamknięte oczy i wydawał się nieprzytomny. Wyglądał, jakby lunatykował. Kiedy chciałem się do niego zbliżyć, po lesie rozszedł się dziwny, upiorny dźwięk, coś jakby śmiech. Nad moją głową przeleciał czarny ptak, a potem wezbrała mgła i nagle przed moimi oczami ukazała się postać, która jakby wyrosła spod ziemi. Wysoka, ale zgarbiona, okryta czerwonawym mchem, zgniłymi liśćmi i pożółkłym igliwiem, niczym grubym kocem. Skóra na wystającej spod tego okrycia głowie przypominała opuchniętą twarz topielca. Częściowo pokryta błotem, miejscami pozbawiona faktury, odsłaniała poczerniałe kości.
Oczy tej istoty były natomiast puste, przypominały czarne tafle bagiennych stawów. Jej usta natomiast, pomarszczone, przegniłe, po których wiło się różne robactwo, otworzyły się, a z gardła wyrwał ogłuszający jęk. Chude, kościste ręce pochwyciły mojego syna, ostrymi pazurami, przejeżdżając po jego delikatnej skórze, doprowadzając do płytkich rozcięć, z których zaczęła sączyć się krew. Wiedziałem, że mam do czynienia z mitem, z czymś, co nie powinno istnieć. Wiedźma z bagien. Miejscowy mit okazał się tragiczną, przerażającą prawdą. Kilka chwil stałem jak sparaliżowany. Po mojej głowie pędziły myśli, które jednak nie potrafiły zakotwiczyć we mnie na dłużej. Nie potrafiłem przekuć ich w działanie. Nie miałem pojęcia, co robić. Strach pochwycił mnie tak silnie, że nie potrafiłem wykrztusić z siebie żadnego słowa. Mgła zaczęła gęstnieć, a okropny, drwiący śmiech, wydobywający się z gardła tej istoty, zaczął być coraz głośniejszy. Czułem, że nie mam wiele czasu. Musiałem coś zrobić, cokolwiek. I nagle moja dłoń jakby sama powędrowała do kieszeni, palce napotkały zimny metal. Przypomniałem sobie o medaliku dziadka. Wyciągnąłem go i skierowałem w stronę tej maszkary. Na twarzy istoty pojawiło się coś jakby zwątpienie. Puść mojego syna, powiedziałem na tyle głośno i wyraźnie, na ile było mnie stać. Postać jednak wciąż trzymała Michała. Nie wyglądało na to, że miała go puścić. Zbliżyłem się, a wtedy wiedźma odezwała się wilgotnym, bulgoczącym głosem. Ofiara! Ręka! Ofiara! Po tych słowach wyciągnęła swoją rękę w moją stronę. Pomyślałem, że chodziło jej o medalik, że chce, abym go jej wręczył. Nie byłem pewien tego, co robię, ale kiedy tylko wyciągnąłem swoją dłoń, ta postać ryknęła złowieszczo i ostrymi niczym szpony pazurami odcięła mi rękę. Krew zaczęła tryskać z kikuta, a ja upadłem na ziemię i zacząłem wyć. Mgła zgęstniała i zacząłem tracić przytomność. Ciemność pochłaniała wszystko w akompaniamencie diabelskiego ryku.
Tato, obudź się! Dotarło do mnie, kiedy otworzyłem oczy. Patrzyłem na twarz Michała, po której spływały łzy. Szarpał mnie za rękaw, chcąc najpewniej, abym się podniósł. Nie wyobrażałem sobie nawet, co działo się w jego głowie, kiedy widział mnie w takim stanie. Tato. Kiedy spróbowałem wstać i poczułem potężny ból, przypomniałem sobie wszystko. Rozejrzałem się przerażony, ale po wiedźmie nie było śladu. Potem spojrzałem na krwawy kikut i zrozumiałem, że musimy jak najszybciej wezwać pomoc. Traciłem zbyt dużo krwi, zbyt szybko. Syn pomógł mi obwiązać rękę bluzą, którą ściągnąłem, aby zahamować krwawienie, a potem ruszyliśmy przez las. Nie miałem pojęcia, w którą stronę musimy iść. Czułem się słaby, ledwo włóczyłem nogami. Naprawdę straciłem zbyt dużo krwi. Oczywiście próbowałem dodzwonić się pod numer alarmowy, ale dopiero kiedy wyszliśmy z bagien, ta sztuka nam się udała. Obraliśmy dobry kierunek, bo wkrótce wyszliśmy z lasu i w oddali zobaczyliśmy dziadkowy dom. Poczułem niewysłowioną ulgę. Ruszyliśmy w jego kierunku, kiedy rozmawiałem już z dyżurnym pogotowia. Idąc, towarzyszył nam czarny ptak, latający nad naszymi głowami. Pomóż mi rozwijać strachotekę. Jeżeli spodobało Ci się to, co przed chwilą przeczytałem, zasubskrybuj kanał, polub ten film i skomentuj. Nie pozwólmy, aby sztuczna inteligencja zastąpiła we wszystkim człowieka. Z góry dziękuję.